Nowy porządek świata składa się z grupy ludzi o tych samych wizjach, jak rządzić całym światem, jak bankierzy, politycy, polityczni przywódcy.
The world order is a conglomeration of people who agree on the same goals, and they run the world. Bankers and politicians and political leaders.
Co takiego oznacza nowy porządek świata dla naszego kraju?
What does the New World Order mean for countries like ours?
Nowy porządek świata.
No world order that elevates one nation or group of people over another will succeed.
Porządek świata tworzący jeden naród lub grupę ludzi, którzy zwyciężą.
Phrase that I often use myself, that we needed a new world order.
Potrzebujemy nowego porządku świata. To będzie wewnętrznie kontrolująca elita osób naprzeciw wszystkim innym, czyli naprzeciw wam wszystkim.
So it's going to be an inner ruling elite and then everyone else. And I got news for you. You're everyone else.
Cały koncept nowego porządku świata jest czymś innym. Oni zakładają, że ich stan jest Bogiem.
You take the roots of that organization and you find out that they created in all of the British protectorates
Weźmy pod uwagę korzenie tej organizacji i zobaczycie, że oni ustanowili coś, co nazywa się Zgromadzeniem Okrągłego Stołu.
things are called round table groups. Then around those little round table groups, they created front groups.
Z tych grup powstały następne grupy.
We're getting to two levels of government here.
To są dwa poziomy rządu. Jeden to balanse, a druga wyższa grupa to ludzie, do których nikt nie ma wstępu.
One level of government where we have checks and balances, and a higher level of COG government where the constitutional authorities are not allowed to go.
Nowy porządek świata nawiązuje do nowych możliwości.
The New World Order really is a tool for addressing a new world of possibilities.
To jest trzeci odłam nowego porządku świata.
This is the third leg of the New World Order.
Wiemy, że ta władza zostanie obalona, będzie obalona być może za naszego życia, ale ten system zostanie zniszczony mocą Allah Wszechmogącego.
We know also that this system will be destroyed. It will be destroyed, either in our lifetimes or after our lifetimes, but this system will be destroyed by the power of Allah subhanahu wa ta'ala.
Ta elita nie będzie w stanie mieć wpływu na narody pełne wartości, wiary, historii i z nienaruszoną tożsamością. To niemożliwe.
One of the great traumas of the Muslim world was in 1924 when the Ottoman Caliphate officially dismantled.
Jednym z urazów, jakie doświadczyły kraje muzułmańskie, było wydarzenie w 1924 roku, gdzie kalifat Otomana oficjalnie został obalony.
There was a conference in Mecca that was done to reestablish it, to appoint a new caliph.
W Makkach odbyła się konferencja ustanowienia nowego kalifatu.
The head of that conference was Muhammad al-Zawahiri, who was the grandfather of Ayman Zawahiri, the companion of Osama bin Laden.
Przewodniczący tej konferencji był Mohamed Zawahiri, dziadek Ayman Zawahiri, kolegi Osama Bin Ladena.
He was the Sheikh al-Azhar at the time.
Słynnym oświadczeniem Mohameda Zawahiri w 1924 roku było, iż zasugerował on modlitwę pogrzebową nad narodem islamu.
The famous statement of Muhammad Zawahiri in 1924, after they couldn't elect a caliph in Mecca, he said, let's do the janazah prayer over, which is the funeral prayer of the Muslims, over the nation of Islam.
Zwolennicy systemu antychrysta utworzyli ten plan zniszczenia islamu.
The forerunners to the Dajjal have set up this system to destroy Islam.
Ich największą obawą jest jedność muzułmańska oraz odrodzenie przesłania ostatniego proroka dla całej ludzkości, więc wszystko, co czynią, jest w celu zapobiegania tego odrodzenia islamu.
Their biggest fear is Muslim unity and revival of the message brought by the last prophet to mankind. And everything they do is geared to prevent this. Nothing would prevent the purest Islamic movements from coming to power.
Ale nic nie powstrzyma czystego ruchu islamu do dojścia do władzy.
Poverty creates unity, and Muslim unity is the greatest fear of the forerunners to the Dajjal.
Bieda tworzy jedność, a jedność muzułmańska jest największym koszmarem dla tych zwolenników systemu antychrysta. Po tych wszystkich poświęceniach nie zaakceptujemy nic innego, tylko Allah za naszego Pana i tylko islam jako nasza religia i Mohameda jako naszego proroka, Koran jako nasza wskazówka i konstytucja i kalifat na ścieżce proroctwa za wolą Allah. Gratulujemy wam islamskiego kalifatu za wolą Boga już wkrótce. Będziemy czekać na was i będziecie czekać na nas.
Our objectives, by the grace of God, are to see the return of Islamic caliphates, the last of which was the Ottoman Empire that collapsed in the 1920s.
Naszym celem z łaską Boga jest ujrzenie powrotu kalifatu, gdzie ostatnim był kalifat Cesarstwa Otomana obalonego w 1920.
We want to bring that system back and govern the world with God's law.
Chcemy przywrócić ten system i rządzić światem prawami Boga.
We stand for the eradication of oppression and aggression from the world. We are here to protect the weak.
Stoimy za likwidacją prześladowań i agresji na świecie.
That's what we are fighting for.
Kraje muzułmańskie wołają o kalifat, i te wołanie jest od wielu lat, nawet patrząc na wydarzenia związane z Mohamedem Mursi, prezydentem Egiptu, Bractwem Muzułmańskim, oni prowadzą rozmowy na temat kalifatu, a Egipt jest najbardziej wpływowym krajem arabskim na Środkowym Wschodzie.
The Muslim world is calling for a caliphate, and this has been the call for many, many years. Even if you look at events with Mohammed Morsi, the head of the Muslim Brotherhood, becoming the president of Egypt, they're talking about Khilafah. Egypt is the most powerful Arab country in the Middle East. And if Egypt falls to the Islamists, the rest falls like a domino effect.
Jeśli Egipt wpadnie w ręce islamistów, cała reszta krajów także, Syria, Jordania, sprawa Palestyny, gdzie Hamas
Syria, Jordan, the Palestinian issue. So Hamas will be elevated.
Egypt's president's taken his most decisive step yet to assert power over the influential military, sacking two top generals.
zostanie zwycięzcą. Prezydent Egiptu podjął jego najbardziej decydujący krok, aby przejąć władzę nad wojskiem, pozbawiając dwóch generałów swojej pozycji.
Now, the Muslim Brotherhood and Morsi as president, they are extremely powerful against a rearranged and weakened junta.
Bractwo Muzułmańskie i prezydent Egiptu są niesamowicie silni u władzy.
I'm sure a lot of people in Washington are horrified about the Morsi move, and they really are.
Jestem pewien, że wiele osób, które to obserwują, żyją w strachu.
The Israelis are totally freaking out with the Morsi move because now they say that Egypt has become an Islamic dictatorship.
Izraelczycy totalnie wariują, ponieważ uzmysłowili sobie, że Egipt stał się teraz oficjalnie islamskim krajem.
ولاية مصر تعدل الخلافة. ولما قلت لأخي الدكتور محمد مرسي، قلت له: يا دكتور محمد، هل سمعت قولة عمرو بن العاص؟
Stan Egiptu jest początkiem kalifatu.
قال: وما هي؟
قولة إيه يا شيخ محمد؟
I kiedy rozmawiałem z doktorem Mohamed Mursi, zapytałem jego, czy wie, co powiedział Allah na ten temat.
قلت له يقول عمرو بن العاص: ولاية مصر تعدل الخلافة.
On zapytał, co takiego powiedział?
قال ماذا؟ فوضع رأسه بين يديه وغرورقت عيناه بالدموع وقال: والله ما شعرت بثقل الأمانة والمسؤولية وخطر ما أنا مقبل عليه إلا بعد سماع هذه القولة لفاتح مصر لعمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه.
Odpowiedziałem jemu, że Allah powiedział, że Egipt jest początkiem powstania kalifatu. Mursi zapytał, co takiego, i chwycił się za głowę, a z jego oczu płynęły łzy. Potem powiedział, na Allah, nie czułem takiej odpowiedzialności i ciężaru, dopóki nie usłyszałem tego oświadczenia Allah, człowieka, który podbił Egipt. Pentagon, Biały Dom, CIA, Bezpieczeństwo Wewnętrzne, FBI i inni, oni wszyscy są przestępcami, planując zabicia ludzi, młodych czy starych. Ameryka zostanie rzucona na kolana i zostanie pokonana, jak Sowieccy w Afganistanie.
هل ممكن أن يأتي بك يوم أو يأتي يوم من الأيام ويترحم خالد يوسف على أيام مبارك؟
Myślisz, że nadejdzie taki dzień, że będziemy tęsknić za czasami rządów Mubaraka? Tak się nie stanie. Ale jeśli pozwolimy Bractwu Muzułmańskiemu czynić co chcą, będziemy raczej tęsknić, ale za rządami Hitlera.
لا، مش هيحصل، مش هيحصل. احنا لو سيبناهم بمزاجهم هنترحم على ايام هتلر.
أنا قلت إن أنا كان فترة من فترات صبايا وبداية الشباب كنت في الإخوان.
W młodości byłem członkiem Bractwa Muzułmańskiego, ich planem jest przemiana Egiptu w Emirat Islamski, który byłby nasieniem powstania kalifatu, który początkowo otoczyłby kraje muzułmańskie, a następnie cały świat.
يعني ده المشروع بتاعهم، إنهم يجعلوا من مصر إمارة إسلامية، وتكون هذه الإمارة بداية لخلافة إسلامية أوسع تشمل العالم الإسلامي كله، ثم تشمل العالم كله.
Do piekła z każdym, kto nie akceptuje islamskiego rządu, jakiego pragną ludzie.
الذي لا يقبل الحكم الإسلامي الذي ارتضاه الشعب. طز فيه. لما مرسي قدم المشروع الحضاري للنهضة في مصر قدمه من منظور إسلامي، لم يقدمه من منظور علماني.
Kiedy Mursi przedstawił swoją inicjatywę kulturalną na odrodzenie Egiptu, uczynił tak z perspektywy islamu, a nie sekularyzacji.
يعني مفهوم الدولة الوطنية غائب في مخطط الإخوان، لأنهم بيتكلموا عن دولة دينية إسلامية جامعة شاملة.
Koncept o narodowym stanie nie istnieje w planach bractwa. Oni mówią o wszechstronnym, religijnym stanie islamu. Jedne z założeń Bractwa Muzułmańskiego, których nie mogą się zrzec, to islamski kalifat i rządzenie światem.
أدبيات الإخوان التي لا يستطيع أن يتخلوا عنها الخلافة الإسلامية وسيادة العالم.
Tak, taki dzień nadejdzie, kiedy będziemy władcami świata.
نعم، سنكون في يوم من الأيام سادة للعالم. سنكون في يوم من الأيام سادة للعالم.
Tak, taki dzień nadejdzie, kiedy będziemy władcami świata.
تعلمون جميعا أن مهمتنا الأساسية والإجمالية كإخوان مسلمين هي التمكين لدين الله عز وجل في الأرض، هي بناء نهضة الأمة وحضارتها على أساس الإسلام.
Wszyscy wiecie, że naszą główną i ogólną misją Bractwa Muzułmańskiego jest umocnienie religii Allah na świecie. Celem jest ustanowienie powrotu jego umma i cywilizacji na podstawie islamu. My również posiadamy metodę Bractwa Muzułmańskiego w odniesieniu do tej całkowitej misji.
وتعلمنا أيضا في منهج الإخوان المسلمين أن هذه المهمة الإجمالية الإمام البنا عليه رحمة الله من خلال فهمه لمنهج النبي صلى الله عليه وسلم وطريقته في إقامة الدين حدد لنا أن فيها مجموعة مراحل أو أهداف فرعية بتؤدي في النهاية بعد تحقيقها لتنفيذ هذه المهمة الإجمالية.
Imam Hasan al-Banna i poprzez jego rozumowanie metod proroka pokój z nim, poprzez sposób, w jaki wszczyna religię, zaznaczył dla nas liczbę etapów bądź drugoplanowych celów, które po ich ukończeniu poprowadzi nas do osiągnięcia celów tej misji. Więc rozpoczynamy, budując jedność muzułmańską, muzułmańskie rodziny, muzułmańskie społeczeństwo, rząd, aż dojdziemy do globalnego stanu islamu, osiągając status wyższości pośród narodów.
فتعلمنا بناء الفرد المسلم، البيت المسلم، المجتمع المسلم، الحكومة الإسلامية، دولة الإسلام العالمية، الوصول بهذه الدولة إلى درجة الأستاذية. فإذا ما اكتملت هذه الأهداف الفرعية كلها فقد تحققت المهمة الإجمالية وهي التمكين لدين الله عز وجل.
Kiedy te etapy zostaną wypełnione, misja zostanie osiągnięta, a to będzie wygrana religii Allah. Mimo iż oni planują, Allah także planuje, i Allah jest najlepszym z planujących, ponieważ finałowa wygrana będzie po stronie muzułmanów.
But although they plan, Allah also plans, and Allah is the best of planners. The final victory will be with the Muslims.